Cristiano Ronaldo kończy dzisiaj czterdzieści jeden lat. Wciąż wygląda młodziej niż rówieśnicy i nadal ściga się o rekordy i walczy ze światem. Tak jak teraz, gdy szarpie się z nieuczciwym systemem w Saudi Pro League. Większość piłkarzy w tym wieku próbuje wymyślić sobie na nowo życie na emeryturze, a on każdego ranka budzi się z myślą o tysięcznym golu w profesjonalnej piłce. I pewnie nie zdejmie nogi z gazu, dopóki tego nie osiągnie.
Nie tylko zarabiaj pieniądze. Inwestuj w akcje i E T F-y bez prowizji w X T B.
Kiedy Portugalczyk świętuje z bliskimi kolejne urodziny, na pewno ma w głowie saudyjski bunt i największy rozłam od czasów dołączenia do Saudi Pro League. P I F, czyli Public Investment Fund. Jego zdaniem faworyzuje Al-Hilal, czyli ulubioną drużynę rodziny królewskiej i ich największego rywala. Al-Hilal ściągnęło jego kumpla z czasów Realu Karima Benzemę i wydało zimą prawie sto milionów euro na transfery. W tym samym czasie Al Nassr usłyszało od tego samego właściciela, że pieniędzy na wzmocnienia nie ma. Czterech największych saudyjskich gigantów jest zarządzanych przez P I F. Ale ostatnio tylko jeden z nich bawi się na rynku. I stąd wściekłość Portugalczyka, któremu brakuje drużynowych pucharów w Arabii Saudyjskiej, bo czuje, że jest w trybach nieuczciwego systemu. Na boisku mogą podjąć walkę z Al-Hilal, ale w gabinetach ludzie Cristiano, jego przyjaciele Simão i José Semedo mają całkowicie związane ręce. Nie oszukujmy się, to Cristiano zmienił piłkę w Arabii Saudyjskiej. To on otworzył drzwi do szerszych transferów i uwiarygodnił te rozgrywki przed całym światem. Sprawił, że zyskały zasięgi oraz nieporównywalnie lepszą oglądalność. Później z pełnym przekonaniem opowiadał światu, że to jedna z top pięć lig na świecie. Urodziny Cristiano obchodzi w klimacie buntu i chociaż nie odpuszcza żadnego treningu, na razie grać nie chce, żeby zwrócić uwagę świata na problem. Ten temat będzie trzeba rozwiązać, bo Ronaldo nie chciałby też zmieniać otoczenia, bo taki ruch zaburzyłby przygotowania do Mistrzostw Świata dwa tysiące dwudziestego szóstego. A to przecież dla Portugalczyka największa świętość. Ale na razie strajkuje i walczy o równe traktowanie w rozgrywkach, dla których przecież jest najwartościowszą postacią. Cristiano Ronaldo ciągle ma kilka obsesji. Jedną z nich jest tysiąc bramek w profesjonalnej karierze. Na razie licznik stanął na dziewięciuset sześćdziesięciu jeden golach. Brakuje mu mniej niż czterdzieści, ale dla Portugalczyka to jest możliwe do osiągnięcia jeszcze w tym roku. Skoro ma osiemnaście trafień na rundę w Arabii Saudyjskiej, to może jeszcze w tym sezonie zbliżyć się do tysiąca. W kadrze Portugalii pewnie też dołoży parę bramek do tego dorobku. I chociaż mundial jest jego oczkiem w głowie, na pewno nie spocznie, dopóki nie dobije do gola numer tysiąc.
C R tysiąc to misja, która teraz pochłania Portugalczyka. Stąd będzie mu mocno zależało, żeby jak najszybciej rozwiązać saudyjski konflikt z faworyzowaniem Al-Hilal. Dotychczas przed każdym mundialem Cristiano doznawał wstrząsów w życiu. A to musiał pochować tatę, a to szarpał się o kontrakt z Realem Madryt, a to był na wojennej ścieżce z Holendrem Ten Hagiem. Przywykł, że w tych kluczowych momentach zawsze są problemy. W zasadzie jego kariery nikt już nie zakwestionuje, ale on ciągle szuka postawienia tej kropki nad i. Najlepiej w postaci Mistrzostwa Świata dla Portugalii, a już na pewno tysięcznej bramki w karierze. Jednocześnie Cristiano rozwija też żyłkę biznesmena i oprócz szczęśliwego życia rodzinnego realizuje swoje pasje. A jedną z nich są sztuki walki i dlatego wszedł właśnie w fascynujący projekt i został udziałowcem w Federacji Wielkiej Gwiazdy M M A Ilii Topurii, Wow F C, The Way of Warriors. Zresztą sam opowiadał, że dziewięćdziesiąt pięć procent jego życia to dyscyplina. Ale parę razy zdarzy mu się pójść spać później lub nawet zarwać nockę właśnie dla M M A czy boksu, które uwielbia. I to są jego chwile przyjemności, dla których czasem zrywa ze swoim reżimem.
Pero voy, por eso está el compromiso. El compromiso, tú te crees.
Na polu biznesowym na pewno zobaczymy Cristiano tak aktywnego jak na boisku. Tym bardziej, że już teraz przymierza się do kupna klubu i wielkiej ofensywy do spółki z saudyjskimi inwestorami. Na radarze Portugalczyka jest parę ciekawych firm, ale pewnie dopiero za kilka lat poznamy ostateczne wybory C R siedem. Po zakończeniu kariery chciałby się poświęcić futbolowi po drugiej stronie i już teraz z księciem Muhammadem bin Salmanem rozmawia o gigantycznej inwestycji. Padają takie nazwy jak Sporting Lizbona, Valencia, Getafe, a nawet Manchester United. czterdzieści jeden lat to już wiek, kiedy głównie mówi się o rekordach w kontekście najstarszych piłkarzy. Ale Cristiano ciągle bardzo wysoko zawiesza sobie poprzeczkę, by walczyć o najwyższe sportowe cele. Jeszcze nie wciska hamulca. W zasadzie co roku można mu życzyć tego samego, żeby ten żar nigdy nie gasł i żeby realizował się na wszystkich polach, inspirując rzesze fanów na całym świecie. Bo nawet ten saudyjski konflikt wynika z tego, że jemu ciągle się chce, że jemu ciągle zależy i że ciągle traktuje swoją karierę śmiertelnie poważnie. Niech ona ma swoje piękne zwieńczenie. A z okazji czterdziestych pierwszych urodzin będziemy odliczać razem z Cristiano Ronaldo aż do upragnionego tysiąca.
All the goals that I score, they have video.
Być może jeszcze z dodatkowym bonusem na mundialu w Stanach Zjednoczonych, Kanadzie i Meksyku.
Nie tylko zarabiaj pieniądze. Inwestuj w akcje i E T F-y bez prowizji w X T B.